Także konkurs narciarski trwa dalej. No mać.
Od razu 3, 2, 1, góra!
I mocno góra, dawaj, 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 jest twoje, jest, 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 jest.
Wyciągaj, wyciągaj.
Siemaneczko, witajcie na kanale KFD. Jesteśmy dzisiaj w Real Gym w Łowiczu u tego przystojnego, młodego człowieka.
To teraz mocno na wyrost tą przystojnością. Raczej bym tutaj poszedł w drugą stronę, ale bardzo Ci serdecznie dziękuję.
Tak, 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 mam dzisiaj dobry dzień, także poznaj moje dobre serce. A tutaj jest z nami Mariusz Grochowski i słuchajcie, w tym teamie dzisiaj zrobimy martwy ciąg, bo na pewno dawno nie robiłem martwego ciągu. Ty chciałbyś sumo spróbować, słyszałem, więc coś nie coś może nam się uda wspólnymi siłami wywalczyć.
To jest jeden z nielicznych odcinków, gdzie jestem sam bez Krzyśka. Krzychu zawsze nie rób sumo, nie rób sumo, także dzisiaj jestem sam i dzisiaj sprawdzamy, ile w tym sumo pójdzie. Nigdy tego praktycznie nie robiłem, więc jestem bardzo ciekawy.
Mariusz, ty robiłeś sumo?
No nie, też to będzie dla mnie nowość, zawsze klasyczne.
To zawsze klasycznie, czyli klasycznie. Ja robiłem pół sumo, więc coś nie coś potrafię, ale zanim do tego przejdziemy, bo tutaj na pewno chwyt przy sumo będzie miał znaczenie, przetestujemy jedną z maszynek Mariusza, a on, uwierzcie mi, dużo ma tych maszynek. Co prawda przed chwilą troszeczkę testowaliśmy i uwierzcie mi, że jakbyście to zobaczyli, wyglądało bardzo dwuznacznie, dlatego tego nie pokażemy, ale jest tutaj maszynka na palce, wyobraźcie sobie, już was nakierowałem, o co chodziło. Tutaj nakładamy ciężar i tutaj palcami to podnosimy. Mariusz, zademonstruj.
Ty, panowie, ale to jest, ja mam do was pytanie, czy to jest na pewno w 100% bezpieczne? To nie jest tak, że ja te palce sobie tak wyrobię, że potem będę chciał się pod nosie podłubać, czy gdzieś indziej, to się okaże, że tu nos urwany.
Nie bierzemy za to odpowiedzialności.
Jeśli twoja kobieta będzie do nas pisała coś, to znaczy, że będzie dobra rekomendacja.
O! Czyli te maszynki można u was kupić na jakiejś stronie, rozumiem? <laughs>
Tak, mamy rabat, wiesz, specjalny dla stałych klientów.
Na hasło paleciak 10%.
<laughs> Plus. <laughs> Dobra, lecimy z tym materiałem. Słuchajcie, rozpoczynamy tam, tak jak powiedziałem, później martwy ciąg, no i przejdziemy jeszcze do jednej atrakcji, ale zobaczymy, czy nam siły wystarczy.
Aż się prosi, żeby zalać. Wypróbuj nowe toppingi wzbogacane białkiem. Oczywiście z KFD.
Panowie, słuchajcie, to jest maszynka taka challenge'owa, że wy tym po prostu jeździcie, żeby pokazać siłę swoich palców ludziom. Czy to jest faktycznie maszynka, na której wy trenujecie na co dzień do armwrestlingu?
Ja ci powiem stricte, że u nas w klubie czegoś takiego nie ma i gdzieś tam to zostało wypatrzone przez Mariusza i Credent ci to wykonał, z tego co wiem. Natomiast uważam, że to jest fajne do treningu i widzisz, możesz ćwiczyć jednorącz, tak? Możesz ćwiczyć kciuki, możesz ćwiczyć oburącz, więc dosyć, dosyć uniwersalna sprawa. I chwyt tak naprawdę jest niedoceniany w wielu dyscyplinach, a ważny. I patrząc na to, że takie małe urządzenie może ci tutaj dużo pomóc, to warto było w coś takiego zainwestować.
Wiesz, do czego mi to się od razu kojarzy, że mogłoby się nam <laughs> przydać. Do tego mi się nie skojarzyło, to skojarzenia są Mariusza. A przydałoby się to na pewno zawodnikom do brazylijskiego jiu-jitsu.
No, bo łapanie za kimono, łapanie za pas, więc jak najbardziej.
Gdzieś łapanie za kimono, dokładnie.
Tylko teraz pytanie, Mariusz, do ciebie. Czy my możemy właśnie stosować magnezję przy tym?
Jak najbardziej. No to jest akurat powierzchnia taka ślizga, więc przyczepność będzie lepsza przy magnezji.
Dobra, czyli rozpoczynamy. Słuchajcie, ja tego nigdy nie robiłem, bo to jest nowość, ty tego też nie robiłeś. Mariusz pewnie ma jakieś doświadczenie, więc zakładam, że on tutaj będzie dominował w tej konkurencji. Rozpoczynamy 10 kg i lecimy No i nam się uda.
Ja powiem tak, że to urządzenie jest dla mnie bardzo praktyczne. W momencie, kiedy akurat złożyłem zamówienie, Chris mi to wykonał. U mnie w przedpokoju zawsze na wejściu do domu i wyjściu z domu było testowane, więc praktycznie tak, to był jeden z warunków.
Ale co, goście też muszą to robić?
Chcesz kawę, to musisz akurat <laughs> daną ciężar sobie, wiesz, tutaj podnieść.
Ścisnąć. Że jak się do ciebie przyjdzie do domu i nie masz silnego uścisku, to na herbatkę nie można liczyć.
Tak, mam wszędzie, wiesz, w domu, w każdym miejscu, wiesz, dużo tych ściskaczy, nie?
Ale widziałeś, jakie on ma kubki? Widziałeś, jakie on ma kubki?
<laughs>
<laughs> 13 kg sobie.
Nie wiem, czy bym chciał tą herbatę pić w tym kubku.
Słuchaj, jak się zafiksuję w coś, to po prostu dopóki nie zrobię jakiegoś
No i dawaj.
Tak, w ten sposób?
rekordu, to nie pójdę.
Czyli w tym chwycie umówmy się, że nie będziemy testowali siły kciuków, tylko testujemy siłę czterech pozostałych palców. No i podejrzewam, że w tym chwycie będą największe wyniki.
Nie u mnie, pewnie u was.
Też mam malutkie paluszki, dawaj.
No zobacz.
Nie ta ręka.
Ty często jesteś taki skromny w tych wynikach, od razu się poddajesz, zauważyłem, a robisz bardzo dobre efekty.
Zobaczcie, praktycznie jak bracia normalnie. Ty, gdzie mi było?
Tak malutką rączkę mam.
Tylko że zrobiłeś tak jak Paleciok. Ja mu daję prawą, a ty mi też dałeś prawą.
Ja po prostu za długo z nim przebywam i też są pewne skutki uboczne dzięki czemu.
Dobra, czyli co, wlatuje dyszka?
Po dyszku, tak.
Nie no, lajcik, więc robimy szybką akcję.
No ale już czuć, już czuć. Przynajmniej ja już czuję.
Dobra.
Tak, to będzie właściwie test tej maszyny, bo w tym chwycie tego nie robiłem, ale tutaj są spore przełożenia.
Wytrzymałości. Ale ja wam powiem tak, już pierwsze co to zauważyłem, że troszeczkę mi się to wbija, więc faktycznie przy większym obciążeniu trzeba będzie może coś sobie tutaj miękkiego podłożyć. Ale zobaczcie, że jest różnica na duży plus. Faktycznie. Paluchy wytrzymały, dobra. Nie to, że jestem aż taki malutki, ale no trzeba walczyć o swoje.
Oj.
Ach, pięknie. Aż mi przyszczypło skórę.
Ale widzę, że... <clears throat>
Uważaj tylko, żeby się broda nie wcięła.
No i na paluszkach stoi, patrz, zobacz. Jak baletnica.
No właśnie.
Weź stań normalnie.
O, leciutko. Dobra.
Dobra, zaliczone.
Tu już chyba wchodzimy na trochę wyższy level. Dobra.
<laughs>
Pięknie. A! Czułeś to już ciężkie?
Czułem, czułem, no to już ważyło, to już ważyło.
Czułeś, czułeś? Czuj, czuj, czuwaj.
Dawaj mocno.
Pięknie. Na to piękne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6 razy 10 to ile jest?
60.
Dobrze. Zdałeś test maturzysty.
Tak, zrobił to. Ja pierniczę.
Właśnie zrobił, kurde, i trochę mnie to martwi. Ło, ale nie da się tego lekko odłożyć.
To jest. Nie, nie da się.
Nie ma opcji.
Nie da się, nie da się.
Ale dobra, zrobione, kurde, bo przerażony byłem.
Dawaj.
No nie ma szans.
Zrobił.
Ale zobacz, co się z rękami dzieje.
No.
Normalnie stygmaty mi się robią.
No w tym momencie tak, tak.
80.
80.
A miałeś 75 zaliczone.
To 85.
Nie, nie, naprawdę, to będzie za dużo, nie da.
Podaj Mariusz spróbować.
On chce czegoś nie zrobić.
Ja chcę czegoś nie zrobić.
Ale nie zrobił już przy tym.
Daj zrobić. 3, 4.
Ja pierniczę, no.
Niewiele.
No powiem ci, że z tym zrobiłem.
Znaczy niewiele to ruszyłeś.
Niewiele ruszyłem, bo to mi chodziło, że niewiele ruszyłem. Ale tu już czułem duży ciężar. Tu już tak jak ciebie mnie też podnosiło do góry.
Podniosło cię do góry?
No. W Łowiczu nie możecie odjechać bez skoku na paletę. Mamy teraz 105 cm.
Kurwa. Lekko. <laughs> Jak łatwo, nie? Wleciał normalnie jak żaba.
Bez problemu.
Ty.
Tym paluchem od sumo. Tak? O. Tomek nie ma paznokcia na dużym Michale i współczuje tego bólu teraz.
Nie no, generalnie to nie byłby dla mnie jakiś duży problem, ale przy skoku poczułem właśnie ból znowu tutaj w stopie. Miałem prześwietlenie robione i tam są troszeczkę ponadszarpywane ścięgna i uszkodzony paluch, ale generalnie no, już nie bolało, a teraz przy jednak mocniejszym wybiciu zamortyzowało i poczułem. A jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to zapraszam do odcinka Sumo ostatniego na KFD. Nie zrobisz.
Zrobisz, mocno. Coś mi to przypomniało. <laughs>
Miałem zrobić tak jak ty, czy tak jak ty?
Nie, nie, nie. Ja ogólnie w swoim skoku na paletę to było mi trochę bardziej jeszcze, jakby to powiedzieć, efektowne. Jeszcze raz! O Jezu! Jeszcze raz! Ostatnia próba i wracamy do ciągu.
Kurwa, to wyglądało tak...
Zabrakło tylko równowagi, nie? Bo wskoczyłem nogami. No.
A, nie, nie, dobrze. <laughs> Dobra.
Ale on już krzyczał, zanim upadł. <laughs>
Tak, już widziałem akurat swoją granicę, że jednak...
No tutaj mamy, słuchajcie, metr 20. Czekaj, jeszcze raz, ja spróbuję, poczekaj.
Gorzej mi jest w butach, nie wiem czemu.
Ja spróbuję też na boso.
Ty rozszerzasz nogi.
Ja już trochę to trenuję, to też inaczej, nie? Ale to i tak jest 10 cm mniej niż mam rekord. To mam na taką rekord wysokość.
Ale to trenujesz cały czas.
Tak, to się muszę przyznać, to jest jedno z niewielu, niewielu rzeczy, które ja robię. Czyli robię sobie właśnie dynamikę, staram się poskakać trochę, staram się do plyometrii zrobić trochę. Gorzej jest z siłą, ale to zaraz zobaczymy przy ciągach, bo ciekawy jestem, ile pójdzie w tym sumo. Także konkurs narciarski trwa dalej.
Chłopie, kurwa!
Pozabijają się tu dzisiaj.
Skok
Co ty przez kozła robiłeś? Ja nie wiedziałem, czy jego łapać te materace.
O kurwa, ty, ale miałem strach, myślałem, że się pierdolę w to. No kurwa.
Szukam zaprzyjaźnionej firmy, która sprzedaje ubezpieczenia, słuchajcie. Oferujemy mocną współpracę, tylko może być różnie z wypłatami tutaj, jak widać. <laughs> Także słuchajcie, Strongmani kontra Armless leży na razie 2-0.
W skoku na skrzynię. Ale skok przez skrzynię my górą.
Czyli martwy ciąg decyduje.
Właśnie, o tak, dokładnie. Zróbmy to.
Skłamałbym to, jakbym powiedział, że nigdy w życiu tego nie robiłem.
Czyli co, zawsze robiłeś w klasyku, tak?
Zawsze robiłem w klasyku, tam z jeden, dwa treningi zdarzyły mi się, że zrobiłem to jako takie ćwiczenie dodatkowe, ale dzisiaj pierwszy raz w życiu chciałbym po prostu zobaczyć, ile ja będę w stanie podnieść w ten sposób. Tylko że ja nie jestem...
W tym, tak jak teraz stoisz, no to jest pół sumo, bo to nie jest pełne sumo, bo stoi się jeszcze szerzej, gdzieś tam, żeby skrócić całkowicie ten ruch.
A jak mam stanąć? Tak? A tak jak będę stał, to jest git?
Jest okej.
A palce tak na zewnątrz?
Mhm.
Nie chciałem, żeby to źle zabrzmiało, ale wydaje mi się, że to było lekkie.
Ale było lekkie. No bo to jest na razie lekkie.
I powiem Ci, że bym chciał się zakręcić koło 300 dzisiaj.
No wiesz, jak to jest, tak naprawdę dopiero przy dużym ciężarze wychodzą błędy, nie?
120 kg.
I tu jest jedno pytanie tak naprawdę, jeżeli wiesz, robilibyśmy docelowo bez owijek, nie? Znaczy bez owijek, bez pasków, no to szerokość tutaj powoduje, że trzymamy na gładkiej powierzchni, nie? A jeżeli, nie wiem, czy właśnie te sztangi typowe, czy nie są tak, że jednak dłuższy jest, że jak tutaj łapiesz, to dalej masz na rodełku, nie? I lepiej to trzyma. Ja na razie bez zamka, bez niczego sobie robię. Zobaczymy, ile tak wiesz.
Zobaczymy, jak tam te ciągi pójdą, bo może się okazać, że to będzie fajny trening, fajny wynik i będzie warto spotkać się z jakimś trójboistą, żeby to przeszkolić.
Zawsze robisz tak powolutku, czy gdzieś tam tą dynamikę później włączysz?
Tak. Tak, ja przy 300 się rozpędzam.
<laughs>
Mamy 120, teraz przechodzimy na 170, czyli 25, kontynuujemy na stronę. Ja nie wiem, czy nie pójdę kupę najpierw. Widać, że lekkie jeszcze.
Jeszcze lekkie, no.
Wiesz co, ja to chyba ostatni raz podejdę. Czuję dwójkę tutaj akurat w lewej nodze, a nie chcę sobie naciągnąć za miesiąc zawody, więc...
Ha.
Jeszcze w miarę lekko. Zobaczymy 270. Jak 270 pójdzie, to chciałem zaatakować 300. I w ogóle myślałem, że... Kurczę, myślałem, że Tomek właśnie bardziej na trójboju się kuma, ale tu rozmawialiśmy. I jakby ten fajny ciąg sumo poszedł, to chciałem po prostu się do tego może w przyszłości przygotować i zaliczyć jakiś fajniejszy wynik.
Jest.
Kurde, ale zrobiłem, jestem naprawdę zadowolony, 220. A u mnie, wiesz, największy problem był po tym, co miałem, wiesz, z lędźwiami problem, to po prostu strach o to, że coś sobie zrobię z kręgosłupem, nie?
Że ból. A chodzisz więcej?
A teraz, kurde, poszło. No nie wiem, czy ryzykować, nie? 220 zaliczone, nie? I może by tak by nie szaleć, jak się nie robi?
To pas, to zróbmy, ja spróbuję 2,6 i 2 i 3,0 i koniec.
Bo ja myślę, że dołożyłbym ile? 10, może 20 kilo?
Mocno, Mariusz, dawaj.
Podjedź do siebie, podjedź, tak i cyk, i góra.
Podjedź bliżej, bliżej, bliżej.
Idzie, idzie.
Nie, czuję, po prostu na dwójkach czuję, że tu mi puści jedno i drugie.
Tylko wiesz co, jesteś bardzo wysoko na nogach i chcesz to tutaj pociągnąć, a nie dupę w dół.
No to. Ale wiesz co, nie, tutaj jak sobie raz naciągnąłem, to teraz się tego boję.
Nie, no jasne, nie ma nic na siłę, nie?
Na ten. Poczekaj, spróbuję, poczekaj jeszcze tylko, nie, poczekaj, chcę tylko oderwać to od tego bez opasek.
Bez zamka czy z zamkiem?
Nie, bez zamka, bez.
No i teraz, pyk.
O, nawet lepiej.
Weź mi to wytłumacz racjonalnie, jak to jest możliwe na przykład.
Jak cię robi w ogóle w tym ustawieniu?
Dziwnie. Ten ciąg jest dla mnie dziwny, ale wiesz co? Na razie...
Jest troszeczkę krótszy ruch, ale wygląda to u ciebie bardzo stabilnie, więc...
Więc właśnie dlatego chciałem zobaczyć tutaj. No nie robiłem, to jest największy ciężar w życiu, jaki ja robiłem w martwym ciągu sumo. Jak robiłem to jako ćwiczenie dodatkowe, teraz, tak, to będzie mój rekord, jeżeli to podniosę w sumo. Bo nigdy tego sumo nie robiłem taki na duży ciężar. Robiłem to jako ćwiczenie takie, wiesz, dodatkowe sobie, nie?
I dawaj, góra, mocno. Lekko.
Dobra, dawaj te 300.
Góra! Mocno, mocno, mocno!
Ha, lekko. Bardzo ładnie. Pięknie.
To się nie mogło nie udać.
Pięknie.
Dziękuję bardzo.
Pięknie. Ja wiedziałem, że on to zrobi i szczerze mówiąc nie chcę cię podpuszczać, ale ja bym tu jeszcze 20 widział dodatkowe.
Tylko wiesz co, dziwnie się w tej pozycji czuję bardzo.
Ale wygląda to dobrze, jeżeli chodzi o, wiesz, o sam, wiesz, ciąg. Tak z mojej perspektywy. Jak już na takim ciężarze, wiesz, nic nie puściło, płynnie poszło, nie walczyłeś z ciężarem, nie było, wiesz, bujania ani nic. 25, 50, 75, 100, 120, 140, 150, plus 150, 300 i oczywiście 300 plus 20.
Od razu 3, 2, 1, góra!
I mocno góra, dawaj, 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 jest twoje, jest, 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 jest.
Wyciągaj, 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 jest.
Był wózek, ale to już był ciężar.
Już więcej by nie poszło.
To był maks. Max, 320 kg na pierwszy trening pół sumo. Tak, oddaj mu oddech.
A ty nie zapiąłeś w ogóle.
No bo powiem ci, na pierwszym treningu nie zapiąłem pasa?
No.
Zapiąłeś, ale ładnie, bardzo ładnie, naprawdę widać, że jeszcze wracasz do siebie. Ale no.
Nie, to już było dla mnie bardzo ciężkie, nie? I czułem, że źle złapałem, bo za szeroko chwyciłem. I jak już miałem to u góry, to mówię, kurwa, źle złapałem, bo zacząłem rękami ciągnąć po kolanach. Jakbym złapał to wężej, to wydaje mi się, że byłoby trochę lżej. Ale i tak już bym cię nie dokładał te 320 na pierwszym treningu, to jest dla mnie dobry wynik.
Słuchajcie, jesteśmy świeżo po <laughs> martwym ciągu, pół sumo i sumo, tak by to można było nazwać. Sami opiszcie tą technikę, jaką robił Kądziu i jeżeli macie jakieś wskazówki, to możecie wrzucić, bo tak jak mówimy, to był jego pierwszy trening. Ja coś tam nie coś robiłem, ale przynajmniej rok czasu przerwy. 220 zaliczyłem, 320 szacun i ty na 220 również skończyłeś.
Tak. Bez pasków dodajmy to.
Bez pasów, bo z pasami nie poszło.
To jest... Z paskami nie poszło, ale bez pasków poszło. No jak to jest, nie wiem.
Tak to wyglądało. Mieliśmy tak naprawdę dla was jeszcze jechać i zrobić sobie spacer Freda Flintstona, ale chyba jesteśmy już zmęczeni i ja bym to przełożył na następny odcinek, panowie. Tym bardziej, że wydaje mi się, że realizacja jest pełna, bo paluszki sprawdzone, tutaj mamy zwycięzcę. Oczywiście ja byłem drugi, tak? <laughs> Dziękuję, dziękuję. Później mieliśmy skok
Na paletę.
na paletę.
Na imitację palety, skok na imitację palety.
Tutaj cieszę się, że podołałem. Mariusz za to skakał przez osła czy kozła, nie wiem jak to się mówi.
Kozła.
No i na końcu był martwy ciąg, to już opisaliśmy. Także jeżeli wam się odcineczek podobał, dajcie znać w komentarzach. Oczywiście standardowo łapka w górę i możecie podbicie zostawić, bo macie 3 takie podbicia w tygodniu, więc jak najbardziej zachęcamy do tego i do zobaczenia na następnym odcinku.
Trzymaj się, hej!